Cześć wszystkim, z tej strony znów Shigu i witajcie w kolejnym odcinku z Harrym Potterem na moim kanale. Ostatnio odnieśliśmy Norberta. Teraz czas wrócić. Ja bardzo mówiłam, od razu powiedziałam na wstępie, że ja muszę chwilę poczekać. <coughs> W sensie muszę sobie zrobić przerwę. Bo po prostu wiem, że ta część będzie mnie kosztować dość dużo nerwów. O, jest mister Norris. Y, Boże, Miss Norris.
Missus Norris, I could have sworn I heard footsteps in here, but...
Missus! Jeszcze lepiej.
Yeah, bleh. Let's check the library, my sweet.
I przez tą bibliotekę my się będziemy przedzierać, także życzę nam powodzenia. Z tego, co, z tego, co pamiętam, e, chyba nie było jakoś bardzo, bardzo w filmie to pokazane. W książce na pewno. Natomiast czy w filmie było? Jeśli się mylę, to mnie poprawcie, bo po prostu nie pamiętam. A mimo... Mm,
Aha! I've heard you for sure this time. Quick, Missus Norris, you keep watch from above.
myślę, że tak ze trzy cztery razy mnie złapią. <laughs> Myślę, że na pewno.
You'll not get past me now, you rotten little gutter snipes.
No... Obok siebie na pewno nie, ale muszę tutaj koło pani Norris przejść. To co na... Mhm. Idzie. Znaczy powiem tak. Sprawdźmy, jak ona idzie, bo... Chwilka zawału. <laughs> Mhm. Tu idzie. Tam. Tutaj skaczę. I w tym momencie mogę przeskoczyć. Mhm. Dobra. I wraca. Okej. Okej. Nie widzę tutaj większego problemu.
Uff. Dobra. To jak głośno Harry... To jak głośno Harry biega, to ja osobiście bym to słyszała już dawno.
Intruder!
Truda! Ta, ta, tam. Jak zwykle tajemne przejścia Filcha. Uff. Zapiszę. Gdyż albowiem tutaj teraz będzie jazda.
Huh? Huh? What's that? Huh? Hmm. Blah. Where is he? Pray I don't find you, my stealthy little student.
No dobrze. Więc teraz też trzeba, teraz trzeba sprawdzić, jak tu będzie chodził Filch oraz jak będzie chodzić kotka, ponieważ wiem, że kotka w tym momencie się zacięła i chodzi w regał. I to chyba nie powinno tak <laughs> wyglądać. Halo, Norris! Kurde, nie wierzę w to, co widzę. Dobra, Filch, przejdź. I ja pójdę dalej. To nie tak powinno wyglądać. Ona powinna mi tutaj skakać. Ech. Zawsze za wysoko rzucę. O! Hello!
Hello again, Harry. How's the bean collecting? Fred and George are up to their usual tricks, I presume. I heard about your Quidditch victory. Yes, well done, Harry. On to the cup, eh, what?
Zastanawiam się, z jakiej paki Filch go nie słyszy. Z takiej paki, że prawie bezgłowy Nick będzie nam bardzo pomagać. Aczkolwiek Tam jesteś, tam muszę iść. Widzę, że pani Norris cały czas stara się... Pani Norris cały czas stara się bardzo dokładnie przejść przez ten regał.
What's that? Bah, where is he? Pray I don't find you, my stealthy little student.
Jakbym spadła, to by było kiepsko. Ciekawe, czy pani Norris już się odcięła, czy cały czas chodzi w... Nie ma, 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 ma. Widzę, że pani Norris cały czas chodzi w, w regał. Jak dla mnie jest to okej. Znaczy wiem, że nie tak to powinno wyglądać w tej grze. Ej, Harry. Widzę, że pani Norris w tym momencie właśnie się odcięła. Mm. Proszę, przeskocz tam. Okej. Ja mogę sobie... Kicia. To było ryzykowne. Tam muszę iść, tak? Nie? To by było zabójstwo. Dobrze. Okej. Z tego, co kojarzę, jestem przez chwilkę bezpieczna. Tak, bo ponieważ jest tu lustro Ein Eingrab. Czy...
Wow.
Wow. Nie pamiętam do końca jego imienia. Na, e, nazwę.
Reflected in the mirror of Erised were Harry's parents, James and Lily Potter.
Dobrze powiedziałam.
Harry stared hungrily back as though hoping to fall right through the glass and reach them. He was startled when a voice sounded behind him. Harry turned slowly about.
Albus Dumbledore.
So you, like hundreds before you, have discovered the delights of the Mirror of Erised, said Professor Dumbledore.
Ta-da-da.
He went on to explain that the mirror showed nothing more or nothing less than the deepest, most desperate desire of our hearts, but that it would give neither knowledge nor truth.
Pamiętam, że Rona pokazywał... Ronowi pokazywało to lustro to, że on był najlepszy ze wszystkich.
The Mirror of Erised will be moved to a new home shortly, Dumbledore went on, adding ominously that if Harry ever came across it again, he would be prepared. But prepared for what? Thought Harry.
Na razie to się gotujmy.
Filthy whelps gave us the slip, Missus Norris. I've locked the only door out of here for the sake of me nerves. Stay here and watch the library for a bit, my dear.
Dobrze. Cieszmy się. Tam, tam, tam. Cieszmy się, że mamy z głowy bibliotekę. Znaczy panią Norris, no. Już muzyka rodem z lochów. Ta-taram. No i teraz chyba najcięższa. Najbardziej mi kiedyś e, spędzała sen z powiek. Mm.
Only way out of this room is past that gate. It makes an awful racket. You take that side of the room and I'll take this one. Catch 'em, Missus Norris.
Nie lubiłam tego nigdy.
Intruder! Come out, come out wherever you are.
Wherever you are. Po jedną fasolkę, naprawdę, takie poświęcenie.
Won, pani Norris. Ty też się tutaj stąd cofniesz. Dobrze, Norris teraz idzie. Pamiętam, że zawsze starałam się schować. No ładna jesteś, ale idź sobie. Nie? Uh! Hardcore. Hardcore, młode państwo, hardcore. Dobra. Myślę, że tę cięższą rzecz mamy za sobą. Znaczy tę cięższą stronę. Nie wiem, mam wrażenie, że pani Norris jest troszkę cięższa do przejścia. O, bez sensu zrobiłam. Nie wiem, gdzie jest Filch. Idzie. Dobra, poczekam. Nie będę się rzucać, bo mi podbiegnie i mnie znajdzie. Bardzo bez sensu zrobiłam, że tamten wazon zniszczyłam, bo one będą nam potem potrzebne. Cholera! Nie pomyślałam. He, he, he. Uff.
Tam. Okej.
Peeves, you'll be banished for this.
Jezus! Przestraszyłam się, ale tak mocno. Dawaj, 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 dawaj! Woohoo! Dało mi się. No i teraz będą nasi przyjaciele. Fred i George. Którzy oczywiście o nas nie wiedzą. Tam, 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 tarata, tam, tam, tirata, tam, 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 taratata, ta, ta, tarata, ta, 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 tarata, ta, ta, tirata, tam. Ta muzyka mi tak mało pasuje do tego, przyznam się szczerze, momentu.
Hey, Harry, do you have twenty-five beans for us?
Mm. <coughs> Oczywiście, że mam. Tam, tam, tam.
Ah, that's it! That's all the beans we need.
Mam nawet więcej.
Thanks, Harry. We couldn't have done it without you. Here's a wizard card for you. You've earned it.
You want it?
Thanks, Harry. <laughs> We really needed these. Remember, you don't know anything about us collecting beans. It'll be our secret, right?
Oczywiście, że nie. Oczywiście, że tak.
Come on, George. <laughs> We've got work to do.
To jest chyba Ravenclaw. Rowena. Ravenclaw. Ta, brakuje mi jednej. Tu mi brakuje. No to już nie znajdę wszystkich. Eee, no trudno. Najważniejsze, że mamy Filcha za sobą. Z czego się bardzo cieszę. Odetchnęłam. I ani razu nawet mnie nie złapał. To dobrze. To fajnie, cieszę się. Tam, tam. Myślę, że najlepiej będzie, jak tutaj zakończę ten odcinek, ponieważ zaraz będziemy się zbliżać już powolutku do końca. Eee... Zastanawiam się, czy te wszystkie fasolki, które Fred i George tam mieli, czy nie zostaną zjedzone przez tego gnoma. No ale jestem przekonana, że Fred i George na pewno sobie poradzą, natomiast nie wiem, czy wy pamiętacie, co oni chcą zrobić, nie będę zdradzać niespodzianki, bo uważam to za naprawdę ciekawy sposób e, zakończenia jego, ich eksperymentu. E, natomiast ja się będę wyłączać, widzimy się w następnym odcinku i życzę wam wszystkiego co najlepsze. Pa, pa!